Mamy taki wzór funkcji kwadratowej. Zapiszmy sobie pod spodem ten wzór. 1 trzecia x do potęgi drugiej. I teraz musimy pomyśleć nad współrzędnymi punktów, tak aby obie współrzędne x i y były tutaj liczbami całkowitymi. To oznacza, że przykładowo, jeżeli w miejsce x wstawimy 0, to otrzymamy wartość, zobacz jaką? Wartość równą 0. Widzisz, czyli punkt ma współrzędne całkowite 0, 0. Gdybyśmy wstawili, załóżmy, jedynkę, ja to na czerwono zapiszę, gdybyśmy wstawili jedynkę do wzoru funkcji, to otrzymalibyśmy punkt o współrzędnych 1 i 1 trzecia. I ten punkt nas nie satysfakcjonuje, ponieważ druga współrzędna jest liczbą wymierną. To nie jest liczba całkowita. My potrzebujemy liczb całkowitych, więc musimy myśleć w tym momencie w taki sposób, aby po wstawieniu w miejsce x liczby całkowitej otrzymać wartość funkcji w postaci liczby całkowitej. Więc zobacz, jeżeli wstawię w miejsce x trójkę, o, to otrzymam działanie tej postaci i już widzę, że na pewno trójka z trójką się skróci, prawda? I otrzymam wartość równą 3. To będzie punkt o współrzędnych 3, 3. To idąc tym doświadczeniem, wstawimy w miejsce x, załóżmy szóstkę. Otrzymamy 1 trzecia razy 6 kwadrat, to się równa 1 trzecia razy 36, to się równa 12 po skróceniu. I to jest punkt o współrzędnych 6, 12. No dobra. Teraz w zasadzie moglibyśmy jeszcze co? A w zasadzie to jeszcze weźmy dziewiątkę. Ja może to 9 kwadrat zapiszę jako 9 razy 9. I już ładnie widać, że trójka z dziewiątką się skróci. Zostanie 3 razy 9, czyli 27. Więc ten czwarty punkt ma współrzędne 9, 27.
Warto pamiętać, że wykres funkcji kwadratowej jest symetryczny względem wierzchołka, względem, no w tym wypadku punktu 0, 0. Więc zauważ, że jeżeli wstawię w miejsce x minus trójkę, to współrzędna y się nie zmieni. Otrzymamy punkt o współrzędnych minus 3, 3. Jeżeli wstawię minus szóstkę, to współrzędna y się nie zmieni. Otrzymasz punkt o współrzędnych minus 6, 12. No i zobaczmy, czy mamy tą pasującą ilość punktów. Tu jest 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 punktów. Zgadza się. Zadanie zrobione.